Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu. Znowu haul zakupowy, ale taki tylko szybki, dosłownie szybciutki, dlatego że jest tylko jedna rzecz, ale mówię, kurde, muszę wam pokazać, bo po prostu to jest takie czaderskie! Ostatnio jak z Maksymilianem szłam do przedszkola, to tak mówię, kurde, do niego: Maksio, ja już ci normalnie muszę zamówić jakieś buty jesienne, wiecie, za niedługo już będą takie chłodniejsze dni, już koniec będzie lata, więc gdzieś takie by mu się przydały buty za kostkę. No i Maksymilian do mnie: mamo, zamówisz mi ze Spidermana albo z Hulka. No to ja mówię, no dobra, zobaczymy, zobaczymy, czy, czy, czy jakieś będą, czy jakieś znajdę i w ogóle. No i słuchajcie, wchodzę z Zalando Lounge i patrzę, a tam, słuchajcie, z trzystu złotych na dziewięćdziesiąt takie buciory z e, Spidermana. W ogóle ja jeszcze ich nie widziałam, jestem ciekawa, jak będą wyglądały. Ojo, jakie duże! Nie no, ma w sumie taką też szkitkę dosyć dużą. Kurczę, słuchajcie, Max już z rozmiaru dwadzieścia osiem wskoczył na dwadzieścia dziewięć. Ma wkładkę osiemnaście centymetrów. Powiem wam, że jako cztero i pół latek, no ta szkita jest, słuchajcie, duża. Ale zobaczcie w ogóle, jakie sztosikowe. No i wiadomo, e, są za kosteczkę, więc będzie mu to też e, gdzieś tam cieplej i one będą służyły mu po prostu gdzieś tutaj w okresie jesiennym. Odbiorę go z przedszkola i mu przymierzę. Niestety z tamtej paczki z Zary, słuchajcie, okazało się, że te spodnie, dwie pary w sumie spodni, które wam pokazywałam we wcześniejszym vlogu, były za duże, ale to takie naprawdę wciul, wciul, wciul za duże, więc stwierdziłam, że po prostu je zwracam, także czekam na kuriera, zaraz ma być, żeby e, zwrócić mu tą paczuchę i po prostu wezmę i zamówię o rozmiar mniejszy. Słuchajcie, jest tak strasznie gorąco, a patrzcie, co ona ma na sobie. Długie, czarne spodnie i czarną bluzkę. A jest naprawdę dobrze, chyba z trzydzieści stopni w słońcu. Stwierdziłyśmy z Haliną, że lecimy sobie na pierogi, tam gdzie ostatnio byłam z Maksymilianem, na jakieś ze szpinakiem. Dzień dobry, ja poproszę ze szpinakiem pierożki, ze śmietaną i kompocik.
Got me up all night, just feeling stupid for wondering where you are and why we play the same game every other weekend. With my heart in the palm of your hand, tear it all apart. Why I let you Do it? This is just so.
Pierożki zjedzone, e, proszę bardzo, wszystko elegancko. I poszłam jeszcze, słuchajcie, po loda i tak teraz siedzę <clears throat> i ogarniam, przeglądam e, właśnie tutaj te noclegi w te dane miejsce, które lecimy z Julą. I powiem wam, kurczę, że ciężko jest znaleźć coś gdzieś tam w takiej e, dobrej, małej cenie. Ale mam nadzieję, że nam się uda, wierzę w nas. Nie chcemy też jakoś, wiecie, też mega mocno przepłacać, nie chcemy też, wiecie, jakoś spać nie wiadomo w jakich luksusowych warunkach i w ogóle. Gdzieś tam zależy nam na tym, żeby po prostu było mega tanio, był ten nocleg i, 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 i co? No i w sumie tyle, bo tak na dobrą sprawę będziemy tylko spały, no a w ciągu dnia gdzieś tam wiadomo, zwiedzały i plażowały. Odebrałam właśnie Maksymiliana i wiesz co, Maksymilian, dzisiaj przyszło?
Co?
No, a co ostatnio zamawialiśmy?
Bo to spadłem na
Buty Spidermana przyszły! Ciszej. Szalałeś? Także jedziemy do domku, e, przymierzamy, zobaczymy. Mam nadzieję tylko, że będą na niego dobre, bo tak jak mówiłam wcześniej, są troszeczkę, tak bynajmniej mi się wydaje, że są za duże, ale to nic. Jak będą za duże, to po prostu zwrócimy i wymienimy. Tak to właśnie jest zazwyczaj, jak się kupuje jakieś buty albo ciuchy e, przez internet i okazuje się, że rozmiarówka nie jest taka, jaka być powinna. Maks za każdym razem przychodzi do domu i ma nektarynkę, co nie? Za każdym razem.
Zjadłam dwa, bo...
Dwa.
Mhm.
Dwa? Dwie.
Dwie zjadłem.
Dwie nektarynki, a nie dwa.
Ja dwie zjadłem i...
No.
A, a kiedyś zjadłem...
W ogóle jaki tu jest syf, sorry amore, ale nasz stolik już niestety nie przetrwał. O, Halina, pracuj. Zobaczcie, jakie, jakie profesjonalne studio. Ale ten kwiatek ładnie tu wygląda.
Aktualnie wrzucam post na Instagram.
Tak? <laughs> Pierdziel pracę, zostań influencerką. Zobacz, Maksymilian. Podoba ci się? Będziemy przymierzać? Sztos, nie? Fajnie. Chodź, przymierzymy te buciki.
Dobrze.
Dawaj.
Tylko zaraz.
Teraz. Komm zu mir, meine Freunde.
Ja szukam lur.
Ty, ty masz taką dużą szkitę? Ale będzie fajnie pasowało do tej kurtki jego. No. <laughs> Wziąłem ci pół centymetra większe, z racji tego, że zawsze wejdzie trochę cieplejsza skarpetka. No, przejdź się. Chodź do mnie.
Nie boli.
Duża ta szkita. Ty masz dużą szkitę. Ty po prostu, dziecko, rośniesz mi jak na drożdżach. Ja jestem w szoku. Taka dzidziunia byłeś, mała tylko. I jeszcze w pampersa sikałeś. No. A teraz dwadzieścia osiem rozmiar buta ci muszę kupować. Tylko że nie wiedziałam, który ci wybrać. Czy Spidermana, czy z Hulka. A co byś wolał? Spidermana czy Hulka?
Harka.
Hulka wolisz?
A te dwa. Padenana i Harka.
Okej. Dwie pary.
Tak. A na rower też?
Nie!
Na rower nie, na rower nie. Nie ma opcji nawet takiej.
Ale rolki mam u babci Marty.
A spodobała Ci się jazda na rolkach, czy nie bardzo?
Nie, bo miałem tyłu dwa, a tu jeden i wywrócałem się cały czas.
Naprawdę?
No to, to chyba nie rolki, hulajnogę.
Nauczysz się. Chyba nie. A hulajnogę. <laughs> O Jezu. Musisz dać sobie czas, Maksiula, nauczysz się. Jesteś zdolna bestia. Ogólnie co do bucików, to powiem wam, że jak podam paluszka, tak, to czuć, e, że jest taki luz, ale e, ja je zamawiałam głównie właśnie na jesień, gdzieś jak będą takie po prostu chłodniejsze dni, a wiadomo, że jak będą chłodniejsze dni, to też będzie no troszeczkę taka grubsza ta skarpetka, nie tą, co, co ma teraz, bo teraz ma stopkę, stopkę cienką.
Mamo, jeszcze iść na hulajnogę.
Jezus Maria, on mi zawsze, zawsze mi przerwie, jak ja akurat...
Na hulajnogę.
O nie, ubrudziłeś mi chyba tym. No dobrze, dobrze, zaraz pomyślimy. Weźmiemy, napijemy się picia, bo chciałeś pić i...
A już napiłam już karoletki tej.
No to nie było picie. Wody się napij. Woda daje co?
Energię.
Energię, a gratka nie daje tyle energii.
A, a sok wodą?
Nie, sok z wodą nie daje energii.
A czemu?
Sama woda.
Ale czego?
Sama woda.
A weź mnie.
Sama woda.
Ale.
Nie, ty jesteś za duży klocek na ręce.
Mm.
Mm, mm, mm. Bierz tą hulajnogę swoją.
A, a będzie no?
Let's go. No, no jasne, oczywiście, zawsze wszystko ja muszę trzymać. Gdzie lecimy?
Na pantrek.
A najpierw gdzie?
Na pantrek?
Nie, najpierw lecimy po... po kask do dziadków.
Ale na spacer?
Maksiula, słuchajcie, ma takie białe tutaj w kącikach, dlatego że popękały mu kąciki i zaczęło mu się tam coś babrzeć.
Mamo, na spacer? Idziemy na spacer?
Nie, idziemy na pamprek. Max ma za zawsze taką tendencję do tego, że zawsze bierze i tego, i... Wiesz co? Łapie mnie za głowę. Za każdym razem. A tak cię pogryzły komary wczoraj w tym lesie.
Mhm.
Strasznie, po prostu strasznie.
No, strasznie.
Dawaj teraz. Już ci na pewno nie boli. Leci. Moi drodzy, jest godzina dwudziesta dwadzieścia osiem, a ja przed chwilą skończyłam smażyć racuchy. Połowa oczywiście zniknęła, bo opędzlowaliśmy razem z Maksymilianem. O, i przyszła moja przylepka malutka, która już jest umyta, najedzona.
No jest.
Na...
No, tak.
Najedzona? Najedzona jesteś, moja przylepko kochana.
Tak.
Malutka, umyta. I co, do spania?
Tak, nie.
Do spania.
Nie jestem umyty.
Tak? Słuchajcie, Maksymilian ma taką manię, że jak ma jakie, jakieś takie, jakąś taką rankę, czy coś takiego, czy na przykład strupa, to on za każdym razem bierze i drapie. Czy to na kolanie, czy na łokciu. I teraz tutaj mu wyskoczyło właśnie, tak jak właśnie mówiłam wam wcześniej, dlatego miał takie białą maść, to była maść cynkowa.
Na baran.
I właśnie wzięłam mu i wcześniej posmarowałam tą maścią cynkową, żeby gdzieś tam się szybko zagoiło.
Dobra, na barana.
Też dałam mu haskowir. I co? Lepiej troszeczkę? Nie? Ale widzę, że jest lepiej. Masz ładniejsze, pokaż.
Trafię, trafię.
Nie wolno.
Jezus, słuchajcie, moje dziecię przechodzi bunt, bunt po prostu niesamowity.
Trapie, trapie.
Nie słucha się, robi na złość. Ja tutaj się skarżę, skarżę się.
Nie, nie.
No, ale teraz akurat mam dobrze, dlatego że gdzieś tutaj delikatny szantaż wlatuje. Co podkradasz znowu, racuchy? Co? <laughs> Miały być na jutro na basen, a ty podkradasz. Oddawaj. Z powrotem. Dobra, to ma być ostatni. <laughs> Uważaj, bo się ubrudzisz. Patrz, już jesteś... No dobrze, ostatnie dwa, ale reszta na basen, na jutro.
Tyle.
Nie, nie tyle. Tyle nawet chyba nie ma. Nie no dobra, okej, pięć jest. Ale w każdym razie specjalnie zrobiłam właśnie na wieczór racuchy, żeby gdzieś Maksymilian mógł sobie zjeść na kolację i żeby jutro wziąć te racuchy na basen, dlatego że stwierdziłyśmy z moją koleżanką, oczywiście zobaczymy jeszcze, jak jej synek się będzie czuł, że lecimy z rana na basen pochillować do aquaparku, tam gdzie są duże zjeżdżalnie. Byłeś tam z tatą ostatnio. Maksymilian, ty masz A D H D! A D H D masz, opanuj się. O, i zinksy, słuchajcie, nie no, te zinksy, przysięgam, one po prostu wszędzie są. W wannie są zinksy. Zinksy, zinksy, tak? A teraz patrzcie, co tu się dzieje. To, co tutaj się dzieje i to, słuchajcie, nie jest wszystko, bo tutaj w pojemnikach Max też jeszcze ma te zinksy, w wannie jeszcze leżą zinksy, u moich rodziców też jeszcze jest ich kilka. Część oczywiście dostał od e, widzów, o, no, jakbyś tak, jakbyś tak teraz przejrzał wszystkie te pojemniki, to byś poznajdywał, wiesz o tym?
Bo ja właśnie coś to robię.
Ale tak jak mówiłam właśnie wcześniej, mm, ostatnio Maksymilian przyszedł z Kubą taką wielką reklamówką i tam, e, słuchajcie, właśnie były, no nie wiem, na, na, na pewno było ponad dwieście sztuk takich zinksów, także kolekcja nasza się powiększa, ale chociaż dobrze, dlatego że widzicie, ja jak chociaż depnę niechcący, to chociaż e, nie bolą mnie stopy, bo jest to gumowe. Te zabawki w ogóle są mega śmieszne, bo zobaczcie, na przykład, nie wiem, Zinks to jest chyba ser albo tost, nie wiem co to jest. Tu jest Zinks, banan. To chyba safe?
Nie,
Robot safe?
nie, to jest to ten face. A wiesz co to jest za zinks?
Safe, co nie? Co to jest za Zinks?
Łód, łód, no łódka.
A łódka, no faktycznie. Hit, mega, mega, mega śmieszne.
Nie, pokażę wam.
O, kotwica, proszę bardzo, Zinks kotwica.
Pokażę wam, pokażę wam coś. Patrzcie, wodny zinks.
No. Wo, aha, to jest ten hydr, hyd, hydrant? Wjeżdża straż pożarna, żeby ugasić pożar, to przyczepiają do tego właśnie węże swoje i z tego czerpią wodę, żeby ugasić pożar.
No właśnie.
Dobrze mówię?
Tak.
Na pewno? Dobrze, to teraz jedz tego swojego racucha i do łóżka, mój drogi, do łóżka.
Nie, bo właśnie, bo właśnie łód.
Ja już, słuchajcie, też będę powoli się zbierać. Idę się wykąpać, idę się ogarnąć. Oczywiście standardowo rzucić pliki i zacząć montować vloga, żebyście Mieli go na jutro. No i co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Jutro lecimy na basen, tak jak mówiłam wcześniej. Mam nadzieję tylko, że polecę z moją koleżanką i z jej synkiem. Chyba że jak nam się jutro nie uda, no to po prostu polecimy w niedzielę. Dlatego, że zadzwoniła do mnie dzisiaj moja znajoma właśnie rano i powiedziała, że jej syn ma stan podgorączkowy. Także po prostu zobaczymy, jak się będzie dzisiaj czuł, jak się będzie czuł jutro rano i jak po prostu będzie wszystko git, to polecimy jutro, czyli w sobotę, a jak nie, to po prostu polecimy w niedzielę. Także e, zobaczymy. E, no i co, moi drodzy, widzimy się w kolejnym vlogu, buziaki. A i oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, no i łapkę w górę.